Dzień dobry, cze, witam, Skemanero, Szalomka, Salam, Hare Krishna, tu Barnaba, Barburkiarz, Baraniarz, człowiek wielu imion i e, dzisiaj chciałbym finalnie zakończyć wszystkie kontrowersje związane z e, oskarżeniami wobec mnie, e, oskarżeniami związanymi z e, nieoglądaniem filmów i wystawianiem im recenzji. Więc tutaj widzicie, że widziałem jednak film Parasole, bo tu jest na telewizorze jest kadr z filmu Parasole, gdzie postać mówi: ej synu. Myślę, że jest to dodatkowo, no wiadomo, że ktoś mógłby powiedzieć, o, może ty jednak nie obejrzałeś filmu, może ty po prostu włożyłeś płytę i przewinąłeś cały film do momentu, aż postać mówi ej synu. No, mogło się tak wydarzyć, ale zapewniam, że tak nie było. Że jest to, jest to kadr ej synu, który został obejrzany w sposób prawowity. No i to wideo jest też yy, pewnego rodzaju, rodzaju teaserem, jak to się mówi, do dłuższego filmu recenzującego różne dzieła autora filmu Zhong Bong Bong, Pong Zhong Hong, Zhong Ho Bong, Bong Shong Bong. Jakoś tak. Film będzie się nazywał Bąk nie oznacza pierd i będzie pewnego rodzaju, no będzie po prostu recenzją i przeglądem wszystkich jego filmów. Liczę, że jest to forma przystępna i mm, interesująca dla użytkowników filmweb i zapraszam na film Bąk nie oznacza pierd. Dziękuję za uwagę. Koniec filmu Ej, synu.